Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Reistus i zapraszam was na kolejnego Daily Newsa, tym razem przygotowanego na dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do oglądania. Mniej więcej rok temu informowaliśmy was o nowej tajemniczej grze M M O, za którą stoi polski raper Słoń. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy nic o tym projekcie, co innego teraz. Gierka nazywa się Meat, jest tworzona w pikselowym stylu. Akcja gry jest osadzona w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku w Kanadzie. Wcielamy się w weterana wojennego, którego działania będą się zmieniać wraz z rozwojem fabuły. Główny bohater odkrywa tajemniczą substancję, która prowadzi do serii tragicznych wydarzeń. Będzie trochę horroru i trochę science fiction. Dostaniemy nawet książkę, która wyjaśni nam całą fabułę gry. Najpierw Meat zostanie wydany jako single player, potem zmieni się w co-opa dla ośmiu osób, aby skończyć jako pełnoprawna produkcja M M O. W kwietniu rusza kampania na Wspieram To, gdzie fani Słonia, ale także fani gier M M O będą mogli wspomóc produkcję. Wielkie ukłony dla Standing Stone Games, które z powodu trwającej epidemii koronawirusa oraz tego, że ludzie jeszcze więcej czasu spędzają w sieci, postanowiło diametralnie zmienić funkcjonowanie swoich czołowych M M O R P G ów. Lord of the Rings Online oraz Dungeons and Dragons Online tymczasowo zmieniają się w pełnoprawne produkcje free to play. Do końca kwietnia, czyli przez kolejne sześć tygodni, wszystkie przygody, instancje, questy, rajdy i tak dalej z płatnych dodatków stają się dostępne dla wszystkich darmowych użytkowników. Wreszcie możemy zakosztować kontentu, który dotychczas znajdował się za ścianą dolarów. Kapitalna sprawa, wiele nowych osób będzie mogło poznać i pokochać te kultowe M M O R P G. Jesteście w posiadaniu najlepszej broni lub innego przedmiotu w Tibii? Cieszcie się, póki możecie. Za kilka miesięcy wasz oręż nie będzie już taki fajny. Podczas Summer Update Cipsoft wprowadzi nowy zestaw najlepszych broni w każdej z kategorii. Będą to bardzo mocne, ale także bardzo trudne do zdobycia itemki. Cipsoft nie chce popełnić jednak tego samego błędu, co w przypadku styczniowego trzęsienia ziemi. Dlatego wprowadzenie nowych przedmiotów będzie się odbywać w porozumieniu z fanami. Już teraz każdy Tibijczyk może wysłać do Cipsoftu specjalny formularz opinii, w którym możemy zawrzeć swoje pomysły. Wprowadzenie nowych, topowych przedmiotów ma jednak też swoje plusy. Już w najbliższym czasie powinniście zaobserwować spadek cen niektórych, jeszcze najlepszych itemków. Dziś rano wystartowały zamknięte testy Genshin Impact, sieciowej gry R P G, która zrobi na was wielkie wrażenie, szczególnie od strony graficznej. Genshin Impact wygląda po prostu przepięknie, jakbyśmy oglądali dobrej jakości serial anime.
Graficznie jest to coś podobnego do Peria Chronicles lub Blue Protocol. Oprócz P C-ów możemy grać na urządzeniach mobilnych, a wkrótce także na konsolach. To nie jest instancjówka. W Genshin Impact mamy do dyspozycji wielki otwarty świat, który możemy przemierzać samotnie lub w grupie. Mamy też sporo systemów znanych z M M O R P G, więc od biedy można zaliczyć Genshin Impact do szeroko pojętej rodzinki M M O. Bez kluczyka nie wejdziecie jednak do Closed Bety. Proponuję poczekać na Open Betę lub premierę Free to Play, która jest zaplanowana na wiosnę. Twórcy Shroud of the Avatar robią co mogą, żeby zachęcić ludzi do zagrania w ich M M O S R P G. Teraz na przykład wystawiają na sprzedaż całe miasto. Naprawdę, za dziewięć tysięcy dolarów możecie nabyć własne miasteczko o powierzchni sto dwadzieścia trzy tysiące sześćset metrów kwadratowych z ponad tysiącem dekoracji, kilkudziesięcioma N P C-ami oraz całą resztą atrakcji. Są też tańsze, ale uboższe w content opcje. Portalarium Incorporated pozwoli nam także wybrać nazwę oraz lokalizację. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie kondycja Shroud of the Avatar, która pozostawia wiele do życzenia. Gierka znajduje się na granicy zamknięcia serwerów. Steamowy licznik pokazuje niecałe sto pięćdziesiąt osób online. No cóż, gdyby oferta sprzedaży miast pojawiła się w WoWie czy E S O, to chętnych na pewno by nie brakowało, ale w SOTA cały czas istnieje ryzyko, że za chwilkę gierka umrze, a nasza kasa bezpowrotnie przepadnie. No i to już wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news spodobał się najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!